I ruszyły. Bardzo ładnie ruszyła Unstoppable. Ona prowadzi, na drugiej pozycji Money Money, blisko jest również Dobra Myśl. Dobra Myśl obejmuje prowadzenie. Obok niej Belle Epoque, to jest czołówka. Ostatnia natomiast galopuje Intonacja. Konie już są w zakręcie. Dobra Myśl lekko galopuje, na drugiej pozycji Belle Epoque, na trzeciej Unstoppable, na czwartym miejscu Tura, piąta jest w posyle Money Money, ostatnia galopuje Intonacja. Taka jest sytuacja przed wyjściem na prostą. Dobrze galopuje Dobra Myśl i ona wyprowadzi na prostą, blisko niej Belle Epoque. Dobra Myśl, Belle Epoque, tam ścięła kanat Intonacja i próbuje włączyć się do walki. Do celownika jeszcze mamy ponad czterysta metrów. Środkiem toru Belle Epoque, obok niej Unstoppable i kapitalnie tutaj finiszuje polem Money Money. Money Money próbuje objąć prowadzenie, ale tutaj trzy klacze w jednej linii walczą. Tam doskonale też I'm Unstoppable. Jeszcze przy kanacie Belle Epoque, te trzy klacze w jednej linii. Money Money wygra ten wyścig, druga będzie Belle Epoque, trzecia Unstoppable.